Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Czas na trening, Faith. Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłożył. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj. Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra? Tam jest. Za nią.
Chyba masz spadek formy, Faith. Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Merk chce, żebym zrobiła z tobą sparing. Znasz go. Gotowa? No to dawaj. Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie. Na wszelki wypadek.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie. Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
Większość badań opinii publicznej umieszcza Callahana na pierwszym miejscu. Zarastającą mądrą
Ty! Zrzuć torbę i trzymaj ręce na widoku! Wynoś się stąd czym prędzej. Radio szaleje. Faith, uciekaj.
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu. Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć. Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz CPF na ogonie. Hej, rzuć mi torbę! Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to. Miała być cicha robótka. Czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Nic, nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres 56 West Arland Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy. Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. <laughs> Wiem przecież. Nara, Merk.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres 56 West Erland Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate.
Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie. Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
To moja siostra.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.